Guten Morgen, witam Państwa bardzo serdecznie w nawiedzonym domu, który jest w moim kanale. Dzisiaj sobie oglądamy szkołę. Czy już naprawdę nie mam pomysłów, jak inaczej to nazwać? Nie zapomnijcie o dzwonku, kupić mojego hejka kropka p l i oglądamy, co nie?
Uczennica klasy drugiej B liceum Karolina Grabiec jest inteligentna, jednak często zapomina odrobić zadania domowe
Ona po prostu, wiecie, jest inteligentna, ale... Ona jest inteligentna, ale... Czyli po prostu wiadomo, o co chodzi.
i dostaje uwagi z zachowania. Mama Karoliny próbuje zmotywować córkę do poprawy ocen. Obiecała jej, że jeśli dorówna wynikami w nauce swojej koleżance Jance Lipowskiej, to w nagrodę zabierze ją ze sobą na weekend do Francji.
Pościgam się. A co jeżeli ta jej koleżanka nie mogłaby zrobić tak, żeby specjalnie mieć słabe oceny, żeby ona miała od niej lepsze? Ja bym tak zrobił dla swojego kolegi, koleżanki, jakby była taka potrzeba. Tylko ciężko mieć yy, gorsze oceny niż jedynki, ale ja bym coś wykombinował.
To uwaga, zabierze mnie do Paryża.
Co, pojedziesz do Paryża?
Jezu, tak strasznie się cieszę.
Jezu, ale mam zazdro!
No, sama sobie szczerze powiedziawszy zazdroszczę.
Ej, a Paryż to nie jest y, gdzieś pod Poznaniem? Znaczy wiem, że we Francji zawsze miałoby lepsze, jak nie wiecie, to to i we Francji. Ja wiem, tylko że tak jak jest Afryka w Wielkopolskim, taka wieś, Paryż.
Five minutes later.
No oczywiście, że jest. No, wiedziałem. Obok tego jest. Obok Poznania. Znaczy obok Bydgoszczy jest wieś. No, wiedziałem, no to może tam jadą.
Tylko te oceny.
A.
No, ale tempa nie jestem, więc <laughs> myślę, że sobie bez problemu poradzę.
No da, też tak myślę.
Janka, ty masz dzisiaj y, prezentację na lekcji, tak?
Tak, tak, tak. Mam pendrive'a.
Masz pendrive'a, super.
Tak, tak.
To ja przygotuję laptopa.
Mhm, dobra. Nie, pojedziesz do Paryża.
Ale czad.
Karolina cieszy się, ponieważ jest pewna, że bez problemu dorówna ocenom przyjaciółki.
Ej, a jakby jej przyjaciółka teraz specjalnie na złość ją sabotowała i by dostawała dobre oceny, że ona nie... Przepraszam. Jadą niedawno, odbija mi się. Żeby <laughs> ona nie pojechała. Ej, to by było mastermind. To by tylko, tak mogłaby zrobić tylko Iwona Małkowska.
W ogóle ostatnio sprawdzałam, ile jeszcze mam ocen do poprawy i chyba jest tam informatyka
No to wiadomo.
i matematyka, więc muszę jakoś...
Mhm. Wiesz, jak chcesz, to mogę ci pomóc, nie?
Serio?
No oczywiście, no to nie.
Dzięki, Jezu. Ale się cieszę, że jadę, Boże.
No nie dziwię ci się.
E, przywiozę ci coś mega switaśnego.
O nie. To był cios w moje serce teraz. Język milenialsów. Jako Gen Z krwawią.
Tylko błagam cię, nie miniaturkę wieży Eiffel, bo to jest jakiś kicz po prostu.
Dzień dobry, Ile razy wam trzeba przypominać, że po dzwonku macie być na miejscach?
No dokładnie, małpiszony, bo zaraz was pani Kłosek zwią- zwiąże. I zobaczycie, co się będzie działo.
W ogóle od dawna mam upatrzony taki hotelik w Montmartre mhm.
Dzisiejsze zadanie dotyczyło wykonywania kół czasu. Zrobione?
I zawsze marzyłam, że jak kiedyś pojadę do Francji, to w nim zamieszkam.
Grabiec, ja widzę, że świetnie się bawisz. Wstań, proszę.
Wstań, powiedz, nie jestem sam. Oj, z panią Kłosek się nie zadziera.
Yy, tak?
Wykorzystując funkcje systemowe bazy danych, miałaś zbudować w bazie danych firma M D B Kwerendę,
O ja pierniczę. Ja nic nie zrozumiałem w ogóle, co ona powiedziała. Jakie kwerendę? Matko jedyna, kwerendę? Kwerty to ja wiem. Kwerendę, matko.
która będzie zawierała wiek, imię, nazwisko pracownika. Proszę, pochwal się klasie, co przygotowałaś.
Mm, to było na dzisiaj?
Oczywiście, że na dzisiaj. Rozumiem, że nie masz zadania.
No nie, ale byłam przekonana, że to jest na za tydzień.
Dostajesz jedynkę.
No pani...
Ale mnie nie interesuje, do czego ty byłaś przekonana.
No pani
Dokładnie. Panią Kłosek nic nie interesuje. Nawet jak pada śnieg, to na widok pani Kłosek on topnieje, więc ją nic nie interesuje.
profesor, proszę, niech pani nie wpisuje tej jedynki.
Proszę się dać na miejsce, już.
Błagam, ja to dzisiaj zrobię i na jutro przyniosę.
Chcesz dostać uwagę, czy siądziesz?
Obiecuję.
Proszę w tej chwili wrócić na miejsce.
Proszę.
Zniszczona po prostu, jak piłka do siatkówki na W F-ie. Papa kochana, najwyżej powtórzysz tą klasę.
No ja się chyba zastrzelę.
Ej, spokojnie, poprawisz tą jedynkę.
A skąd wiesz, co? Czy ty kiedyś w ogóle dostałeś jakąś jedynkę? Czy ty kiedykolwiek w ogóle coś zawaliłaś? Chyba ostatni raz w pierwszej gimnazjum.
Ej, dobra, ale nie wkurzaj się na mnie, no.
To ty mnie nie wkurzaj. Byłam pewna, że dorównanie Jance to nic trudnego, ale to jest niemożliwe. Przecież ona nigdy nie ma żadnych bezetek, uwag ani jedynek. A Kłosek właśnie przed chwilą wstawiła mi pałę.
I ty się smucisz? Gdyby jakiemuś twojemu koledze z klasy postawiła pa...
No szlag mnie trafi, jeśli przez ocenę Janki cały wyjazd przejdzie mi koło nosa.
To sobie pozwiedzasz ten Paryż na Google Mapach, se pojeździsz i se pozwiedzasz i zobaczysz, jakby co to jest w ogóle za problem.
Karolina jest załamana, bo boi się, że nie uda jej się dorównać ocenom przyjaciółki i mama nie zabierze jej ze sobą do Paryża.
Hej, co robisz?
Nic.
To ten hotel, który chciałaś mi pokazać?
Tak, ale to już nieaktualne, bo nie pojadę do żadnego Paryża.
No, za twoje oceny to mama ci może najwyżej zrobić yy, wycieczkę do Radomia <laughs> albo do Sosnowca. I też się będziesz świetnie bawić, jak ci jakiś tynk na głowę spadnie ze ściany.
Jezu, daj spokój, na pewno poprawisz tą jedynkę z infy, no.
Ale to nic nie da, nie rozumiesz? Jak moja mama przecież się dowie, że dostałam kolejną pałę, to mogę zapomnieć o całym wyjeździe.
No, ale chyba się tak nie poddasz, nie?
Nie mam wyjścia.
O nie, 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 zawsze jest jakieś wyjście.
Jedyne wyjście, jakie widzę, to takie, że ty też byś dostała jedynkę i może moja mama by tę moją jakoś zaakceptowała.
A ja w tej sytuacji widzę jedno wyjście i jest to wyjście ewakuacyjne.
Mm, na pewno.
No a co? To nie jest niemożliwe.
No raczej jest niemożliwe.
I widzisz, jaka ty jesteś? Najpierw wielce chcesz mi pomóc, a potem się wycofujesz.
E, poczekaj, chwila. Ty serio chcesz, żebym ja się podłożyła i dostała dla ciebie jedynkę?
No tak.
Sorry, Karolina, ale jak w ogóle możesz mnie o coś takiego prosić?
Ej, szczerze, może ja jestem jakiś dziwny? Ale ja bym się zgodził do, do jakiegoś znajomego tak zrobić. Jeżeli to od tego by zależał czyjś wyjazd, bez problemu. Ale no wiecie, ja nie jestem do końca normalny, więc...
Bo jesteś moją przyjaciółką? No chyba, że nie jesteś, to przepraszam.
No oczywiście, że jestem.
Ale mi nie pomożesz.
Mogę ci pomóc poprawić ocenę, ale nie będę dla ciebie dostawała jedynki.
Naprawdę nie możesz odżałować jednej złej oceny?
Wiesz co, mogłabym, ale nie lubię być szantażowana, wiesz?
Aha, wiesz co, dobra, pewnie mówisz tak specjalnie, bo cieszysz się, że nie pojadę do żadnego Paryża.
Oho, ja wam powiem, jak to się na wsi mówi. Mówiła jaskółka, że do dupy spółka. I to jest po prostu najlepiej się przyjaźnić samemu ze sobą.
Co nie?
Jasne, że tak. Zazdrościsz mi. Sama to powiedziałaś, nie pamiętasz? Myślałam, że jesteś inna, ale się myliłam.
Nie kumam, jak Karolina może myśleć, że cieszę się z tego, że nie pojedzie do Paryża. To jest nie fair. Totalnie jej odbiło, a ja nie dam się szantażować.
Karolina nie rozumie, jak przyjaciółka mogła odmówić jej pomocy.
Co jesteś taka wściekła?
Ale nie zapominajmy, że to jest szkoła, to jest to uniwersum. Przecież zawsze mogła jej zaproponować za to pięćdziesiąt złotych i wtedy na pewno by się zgodziła.
Jest wściekła na Jankę.
Janka mnie wkurzyła.
A co takiego ta święta Janka zrobiła tym razem?
Wyobraź sobie, że poprosiłam ją, żeby dostała tylko jedną złą ocenę, a ona powiedziała, że nie. No, czy tak się zachowuje prawdziwa przyjaciółka?
Chyba nie.
No, z pewnością nie. No, nie no, przecież ja ją zabiję.
A co ci tak zależy, żeby Janka dostała pałę?
Bo jeśli jej nie dostanie, to przepaść między naszymi ocenami będzie nie do zasypania.
Czekaj, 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 czekaj. To nie możesz sobie znaleźć jakiejś innej koleżanki, takiej mniej inteligentnej i wtedy, żeby twoja mama z nią cię porównywała? Tylko szczerze znalazła największą kujonkę w klasie? dwieście I Q.
A wtedy cały Paryż mogę sobie wybić z głowy.
Nie kumam, ale spoko.
Nie no, to jest jakiś dramat.
No to wygląda, no chyba że jeszcze coś wymyślisz, na przykład zapłacisz jej, żeby dostała pałę?
Nie no, co to, szalałaś? Jestem spłukana, zresztą <laughs> święta Janka nie przyjmie ode mnie żadnej kasy.
No to co?
Mm. Wiem. Wiem.
Ja też wiem. Ja na przykład wiem, ostatnio się dowiedziałem yy, od kolegi, że pingwiny mają kolana. Taka informacja na dziś.
Wkopię ją.
Co?
No, jeśli nie chce dostać po dobroci jedynki, to jej w tym pomogę.
Serio?
No, co się tak dziwisz? Dla niej jedna jedynka nie zrobi różnicy, a dla mnie, wierz mi, będzie zbawieniem.
Będzie na ciebie wściekła.
No, nie sądzę, nawet się nie dowie, że to moja sprawka.
Moim zdaniem to jest trochę słabe.
Sama sobie na to zapracowała.
Tak, bo to jest jej wina, że ty masz od niej słabsze oceny. <laughs> Oczywiście, że tak. Wcale to nie jest twoja wina.
Okej, wkopanie Janki jest trochę nie fair, ale prosiłam ją o pomoc, a ona mi odmówiła. Ona jest taka święta, że nigdy jej nie dorównam. Ale nie ma opcji, żebym przez nią nie pojechała do Paryża.
Są dwie rzeczy, przed którymi trzeba zawsze uciekać. Pierwsze to jest byk, a drugie rozwścieczona kobieta.
Karolina Grabiec pokłóciła się ze swoją przyjaciółką Janką Lipowską, ponieważ jest przekonana, że Janka nie chce jej pomóc. Jance jest przykro z powodu ich kłótni i chce się pogodzić.
Chyba że zmieniłaś zdanie.
Jeżeli chodzi ci o to, że mam dostać dla ciebie jedynkę, to nie, nie zmieniłam.
No to przykro mi, ale nie będę z tobą rozmawiać.
No to możesz z nią pisać. <laughs> Albo pisać na Google Tłumaczu, klikać głośniczek i żeby ci czytało i tak gadać.
Karolina wykorzystuje nieuwagę Janki i wykrada z jej plecaka pendrive z prezentacją na lekcję geografii. Chce w ten sposób pogrążyć przyjaciółkę.
Co jest na tym pendrive'ie?
E, prezentacja od Janki z Gegry.
Wredna jesteś.
Nie wredna, a zaradna. To są dwie zupełnie różne cechy. Ona sobie po prostu potrafi w życiu poradzić. Nie to co ty.
E, nie, ja nie jestem wredna. To Janka jest wredna, a ja tylko walczę o swoje. A ty się nie wygadaj.
Dobrze.
Janka dostanie za to, że się na mnie wypięła. Ciekawe, jaką minę będzie miała, kiedy okaże się, że nie ma swojej genialnej prezentacji i co zrobi, kiedy dostanie pałę.
Zaczniemy dzisiaj.
Janka uważa, że przyjaciółka nie ma prawa wymagać od niej, by celowo dostała jedynkę. Nie wie, że Karolina ukradła jej pracę przygotowaną na geografię.
Ja w ogóle nie chcę hejtować, ale dla mnie baba od geografii w tej szkole to jest najbardziej po prostu useless i basic postać. To jest to samo co typ od historii. Basic, useless, w ogóle nie powinno tam być, a jak już byłaby nauczycielka geografii, to powinna być zupełnie jakąś ciekawszą postacią.
Jesteś gotowa, tak?
E, tak.
No, coś się dzieje? Masz jakiś problem?
E, nie, to znaczy tak, nie mam pendrive'a.
To znaczy co, nie będzie prezentacji?
Ale nie rozumiem, przecież pamiętam, że go tutaj wkładałam.
No słuchaj, w tej sytuacji ja jestem zmuszona...
Nie, proszę poczekać. Ja spróbuję to powiedzieć z pamięci.
No dobrze, proszę.
Excuse me. Umiesz to na pamięć? Przez ciebie kolega nie pojedzie, kolega, koleżanka nie pojedzie do Paryża teraz. Ale ją musi teraz kotłować od środka.
E, a więc dzisiaj e, opowiem wam o niszczącej działalności wiatru. E, wiatr, który powstaje w, na skutek różnicy ciśnień, może
Nie ma i tak silniejszego wiatru niż ten z dupy. Jak po się poje, dobrze, to te, o, jak huragan.
mieć e, ogromny wpływ na ukształtowanie powierzchni naszej planety.
I przykładem, a wręcz e, symbolem
<laughs> A ta się zaraz zesra. Ta się zaraz na rzadko po prostu narobi.
takiego, mm, takiej niszczącej działalności wiatru jest grzyb skalny, który powstaje w wyniku korazji. E, I on wygląda mniej więcej tak. Skała przypomina grzyb skalny, e, gdyż e, korazja występuje najintensywniej przy powierzchni Ziemi. E, I gdy em, nóżka takiego grzyba staje się zbyt cien- cienka, aby e, utrzymać em, cały ciężar skały,
No to skała robi po prostu pierdut. I tyle, dziękuję. Poproszę piąteczkę.
Mhm.
e, górna część spada na dół, e, na powierzchnię w strefie, w której dochodzi e, do całkowitego zniszczenia, gdyż tam e, korazja ma największą siłę.
Mhm. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Niezła jest, co nie?
Weź mnie nie wkurzaj. Nie no, czy Janka wygłosiła całą prezentację z pamięci? Szkoda, że przy tym jeszcze nie stepowała i żonglowała.
I dupą nie śpiewała piosenek wersów. O, wtedy to by było.
Nieważne, czy włosy masz znów na różowo, czy to prawda, że dzisiaj będzie deszczowo.
Nie no, to jest jakaś masakra. A Janka jest coraz bardziej wkurzająca.
Karolina jest wściekła, bo mimo że ukradła pendrive z prezentacją Janki, dziewczyna dostała szóstkę.
Nie mogę dalej znaleźć tego pendrive'a.
Jezu, byłaś wspaniała. Ja bym nie dała rady. A Borkowską totalnie wryło. Naprawdę zasłużyłaś na tą szóstkę.
Dzięki, tylko dalej nie mogę znaleźć tego pendrive'a, no.
A czy to ważne teraz? Naprawdę byłaś wspaniała. Idziemy do sklepiku?
Musicie koniecznie uczcić ten sukces sokiem marchewkowym. I żelkami.
Tak, jasne, w sumie masz rację.
No to nic z twojego misternego planu. Borkowska była pod wrażeniem, że Janka walnęła wszystko na pamięć. Czyli to w sumie dzięki tobie dostała szóstkę.
Jezu, weź, mówisz, żeby mnie zdenerwować?
Nie no, tak tylko.
No, no to przestań.
Przepraszam, czemu się na mnie wkurzasz?
No, wkurzam się, bo Janka cały czas triumfuje, a ja na jej tle wyglądam coraz gorzej.
No to ja mówiłem, znajdź sobie w końcu głupszych znajomych. Tylko może być ten... A nie, głupszych to spo... A, głupszych to... Ja się, ja już się zajechałem w akcji. Głupszych spoko, mądrzejszych będzie ciężej.
Jak zaraz nie da ciała, to nigdzie nie pojadę.
Jedynki Janka raczej nie dostanie. Musiałabyś jej, no nie wiem, wpisać jakąś do dziennika?
Mm, to nie przejdzie. Wszyscy się domyślą, że to lipa, a Janka zorientuje się, że to moja sprawka.
No.
Wiem. Patrz, jakby okazało się, że ma dopisane szóstki, a nie jedynki, to wtedy wiesz, byłaby efara na całą szkołę i dostałaby uwagę.
To już nie lepiej sobie dopisać te szóstki, żebyś miała lepsze oceny niż koleżance? Nie wiem, może ja po prostu coś czegoś nie rozumiem.
Pomożesz mi zwinąć dziennik?
A co będę z tego mieć?
Przywiozę coś mega fajnego z Paryża.
Co?
A co byś chciała?
Perfumy. Oryginalne.
Okej, dobra.
Dobra.
I już myślałam, że guzik z Paryżem, a tu proszę, jak okaże się, że Janka ma dopisane oceny, to nie dość, że podpadnie nauczycielom i dostanie uwagę, to moja mama w końcu przestanie dawać mi ją za przykład. No po prostu super.
Wtedy ci w ogóle da jakiś mega szlaban za to, że zadajesz się z oszustką i w ogóle ci wychodzi, zabroni, wycho- yy, <laughs> zabroni ci wychodzenia z domu. I tym bardziej nie pojedziesz do Paryża.
Karolina Grabiec wpadła na pomysł, jak skompromitować przyjaciółkę w oczach nauczycieli i swojej matki. Pomaga jej w tym koleżanka z klasy.
To oznacza, że nie macie fizyki, tylko informatykę.
No nie!
Kochani, bardzo proszę, idźcie już na przerwę. Dziękuję.
No te dzieci są naprawdę nienormalne. Nie cieszą się na to, że będą miały lekcję z panią Kłosek. Jak ja bym miał lekcję z panią Kłosek, to bym po prostu się skakał pod sam sufit. Ej, te bachory naprawdę nie doceniają niczego.
Wiesz już, jak jej podbędziesz ten dziennik?
Nie wiem jeszcze.
To myśl szybko, bo zaraz nim pójdzie do pokoju nauczycielskiego.
Cholera. Yy, wiem, yy, idź na korytarz i zasłabnij.
Co?
Yy, no wtedy będzie musiał udzielić ci pierwszej pomocy, nie? Idź szybko. Idź.
Marta zgodziła się pomóc koleżance, bo liczy, że Karolina odwdzięczy się jej drogim prezentem.
Tak, pewnie jej kupi jakieś podróby z Chińczyka i niech się cieszy. Ja bym tak w sumie zrobił. Mi po dwóch minutach z ludźmi.
Marta!
Marta!
Ona zemdlała? Marta!
Rany.
Marta? Marta! Marta, słyszysz mnie? Marta! Marta! Dobrze, ułóżmy ją w pozycji bezpiecznej, dobrze? Powoli. Już, Marta? Marta?
Ależ ona jest dyskretna, niczym bąk puszczony na stołówce. Na długiej przerwie.
E, dobrze, kochani, ma ktoś może telefon? Możesz odblokować? Marta.
Co? Co się stało?
Już, proszę cię, wstawaj powoli, powoli. Zemdlałaś, wiesz?
Ja
Tak, naprawdę? Myślałam, że sobie zasnęłam na środku korytarza. A jak mi pani mówi, że zemdlałam, to super wierzę.
może zadzwonię na pogotowie.
E, poczekaj. Usiądź na ławce. Mhm. Tylko proszę cię, powoli wstawaj, Marta. Powoli. Już usiądź.
Jak się czujesz?
Już dobrze.
Marta świetnie to zagrała, a Kłosek w sekundę zorientuje się, że Janka dopisała sobie szóstki, a ona się z tego nie wytłumaczy, no a ja w końcu będę mogła powiedzieć mamie, że Janka wcale nie jest taka święta i pilna, skoro dopisuje sobie oceny. No genialnie.
Nie gadajcie, że ona sobie do... że ona... że ona jej dopisała oceny u Kłosek. A przecież Kłosek ją zniszczy. Ona ją rozwali.
Karolina nie może się doczekać, kiedy Karina Kłosek odkryje oceny, które uczennica dopisała Jance.
Dzień dobry, witam ponownie, siadajcie. No ja też nie jestem zachwycona, że muszę was znowu oglądać, ale
Tu doszło do Sigmy. <laughs> Iconic.
musiałam przyjąć zastępstwo za pana Lesickiego. Siadajcie już. Za dwa tygodnie wychodzicie do kina i w związku z tym przypadnie nam jedna lekcja informatyki, dlatego nadrobimy ją dzisiaj. Widzę, że wszyscy są oprócz Marty. A zatem kto przypomni mi, na czym polega mechanizm O L E?
A, e, o, e, o matko, mechanizm co? Ja znam tylko platformę o, e, o, e, inną. O, o.
A tradycyjnie nie ma chętnych, więc zaraz poprosimy kogoś. No to może...
Błagam, oby nie Przemek Kucyk, bo ja komputer to żem w gazecie widział i to takiej z Lidla promocyjnej.
Zaraz, zaraz. Janka, skąd ty masz dwie szóstki?
Słucham?
To nie jest mój długopis, ani mój charakter pisma. Możesz mi to jakoś sensownie wyjaśnić?
No, obawiam się, że nie.
No nie udawaj głupiej, dopisałaś sobie dwie szóstki.
Nie!
Nie kłam.
Ale ja nie kłamię, naprawdę nie wiem, skąd wzięły się te szóstki.
Słuchaj, dla mnie sprawa jest jasna. Idziemy do pani dyrektor.
Co?
W tej chwili.
Dlaczego?
Dlatego, że nie toleruję oszustwa.
I śmierdzi ci znaczy.
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e
Jesteś oszustką. <laughs> Ale cringe, sorki, przepraszam.
A ciebie coś bawi, grabiec?
E, nie.
To opanuj się. Proszę przeczytać pierwszy rozdział z książki. Jak wrócę, przepytam was z tego. Idziemy już.
Janka jest zaskoczona, bo nie rozumie, skąd w dzienniku znalazły się dopisane oceny.
Prawda, załamujecie mnie wszyscy, bez wyjątku.
Ale złote teksty pani Kłosek w tym odcinku. I kocham Iconic, tu dochodzi do Sigmy.
Pani profesor, ale ja naprawdę nie wiem, skąd wzięły się te szóstki.
Jeżeli chcesz mieć dobre oceny, to trzeba się uczyć, a nie oszukiwać.
Ale ja się uczę.
Tak? I za chwilę może powiesz mi, że ktoś złośliwie dopisał ci te oceny. Siadaj tutaj i czekaj na mnie.
Nastolatka domyśliła się, że to przez Karolinę ma kłopoty. Chce natychmiast to z nią wyjaśnić.
Jak mogłaś?
Co jak mogłam?
Dopisać mi oceny, wiem, że to ty, przyznaj się.
Nie dopisałam ci żadnych ocen.
To po prostu długopis sam wpadł mi w rękę i zakreślił szóstkę w dzienniku akurat przy twoim nazwisku. Samo się tak stało.
Wiem, że chciałaś mnie wkopać, żeby twoja matka się ciebie nie czepiała.
Janka, uspokój się. Gdybym chciała cię wkopać, to wpisałabym ci pała, nie szóstkę.
Jesteś na to za sprytna.
Wiesz co, nie chcę mi się z tobą gadać.
Wiesz, jak mogę mieć teraz przechlapane przez ciebie?
Wiem i masz za swoje.
I to wszystko dlatego, że nie chciałam mieć dla ciebie jedynki?
W sumie lepiej, że ci na przykład nie wybiła jedynki. O matko, wtedy to była dopiero jazda.
Nie, to dlatego, że cały czas dostajesz dobre oceny i uważasz się za lepszą.
Co? Nie!
A właśnie, że tak.
Wiesz co? A ty jesteś totalnie bezwzględną egoistką.
Ja jestem egoistką? Chciałam pojechać z mamą tylko na weekend do Paryża, a ty musiałaś to wszystko schrzanić.
Sama sobie wszystko schrzaniłaś, ja ci niczego nie schrzaniłam.
Tak, a niby jak?
A niby tak, że olewasz szkołę, olewasz oceny, wywijasz różne głupie numery, masz do wszystkich pretensje, a później mówisz, że ci jest gorzej, a tak naprawdę na wszystko sobie pracujesz.
By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce nie zesra się. Trudne sprawy.
Święta Janka.
I co, że święta, masz z tym taki problem, że musiałaś mi dopisać oceny?
Nie, musiałam ci dopisać oceny, bo matka za każdym razem porównuje mnie do ciebie i mam już tego dosyć, rozumiesz?
Tak cię to boli?
Tak, tak mnie to boli.
To może powinnaś się bardziej starać!
Ej, już, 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 dziewczynki, spokój, proszę. To jest prawda? To ty dopisałaś Jance szóstki z informatyki?
Co? No nie dopisałam jej przecież żadnych ocen.
Nie kłam bezczelnie, wszystko słyszałyśmy.
No.
Gdyby pani Kłosek pracowała w C B A, to w Polsce nie byłoby przestępców. Posikam się.
Okej, dopisałam. Jest pani zadowolona?
A z czego mam być zadowolona, co? Że podrobiłaś dokument? Że chciałaś wszystko zrzucić na koleżankę? Dziecko, co się z tobą dzieje?
Nic.
Jak nic? Naprawdę nie rozumiesz, co zrobiłaś?
Jejku, to nic takiego.
Dostajesz naganę. A pani Gruszka porozmawia z twoimi rodzicami na najbliższej wywiadówce.
Ej, ale ja, ja po prostu wam powiem. Gruszka przecież ma kształt literki sześć. A <laughs> ona jej dopisała szóstkę. Niczemu to absolutnie nie dowodzi.
A teraz uważam, że powinnaś przeprosić Jankę.
To znaczy, że nie przeprosisz.
No, właśnie tego się po tobie spodziewałam. Wracamy na lekcję, już dość czasu przez ciebie zmarnowałyśmy.
Czy ja mogłabym pójść jeszcze do toalety?
Tak, ale szybko.
Rób na stojąco po prostu i tyle.
Zaraz, zaraz. Karolina, czekaj. Sekundę. Ty naprawdę nie rozumiesz, jak zraniłaś Jankę?
Nie, to Janka mnie zraniła.
Naprawdę tak uważasz?
No, oczywiście, że tak.
A wiesz, co ona teraz czuje?
Co?
Gówno, bo poszła do szkolnego kibla. Dosłownie.
Że została zdradzona przez najlepszą przyjaciółkę. Jeśli nie chcesz jej stracić, to powinna się przeprosić. I to jak najszybciej. No, no idź już.
No a lekcja?
O, już tam lekcja, nie zając nie ucieknie, tam jeszcze informatyka, to te dzieciaki też umią teraz po klawiaturze klikać, komputery znają tam, nie zesrają się. Kwerendę, matko. Qwerty to ja wiem.
Jak porozmawiają, to wrócą.
Dzięki słowom dyrektor szkoły do Karoliny dotarło, że jej zachowanie wobec Janki może zniszczyć ich przyjaźń.
Janka, ty jesteś smutna? Przecież wszystko się wyjaśniło.
Zwłaszcza to, że straciłam przyjaciółkę.
No ale jak to? Nie straciłaś.
Przecież żeby komuś coś takiego zrobić, to trzeba naprawdę go nienawidzić.
Oj, tam od razu nienawidzić. Ona to po prostu zrobiła z dobro, jakby ona chciała dla ciebie jak najlepiej, dlatego zrobiła dla ciebie jak najgorzej. Tak, taki toksyczny ex, wiecie o co chodzi.
A kto ci powiedział, że cię nienawidzę? Po prostu... No po prostu byłam zła i tyle.
Zła? Dlatego mnie wkopałaś?
Okej, wiem, przegięłam, ale wierz mi, że gdybym mogła, to cofnęłabym czas. Serio. To jak? Wybaczysz mi?
Nie wiem.
No, ale jak to nie wiesz? Nie wybaczysz?
Zastanowię się. Jeszcze dam znać. Reasumując, nie przyjdę. To jest mój ulubiony mem jak coś.
No Janka.
Jeszcze nie wiem, może kiedyś.
No ale... No Janka, proszę cię. Janka!
Oj, Janka, ale z ciebie jest kaszanka. Toż daj jej tą drugą szansę.
Karolina strasznie mnie zraniła, ale to moja przyjaciółka i naprawdę chcę jej wybaczyć.
Tyle, że jak na razie jest mi tak przykro, że nawet nie jestem w stanie z nią rozmawiać.
To jej zaśpiewaj.
Zraniłaś mnie, wpisując mi tą szóstkę, ale nie wybaczę ci, bo mam cię za zwykłą oszustkę.
Karolina Grabiec, która złośliwie dopisała przyjaciółce szóstki do dziennika, została ukarana obniżoną oceną z zachowania, a mama Karoliny postanowiła nie zabierać jej ze sobą do Paryża. Karolina ma nadzieję, że uda jej się pogodzić z Janką.
Nie, ale trudno. To co, skusisz się?
Sorry, ale nie jestem głodna.
Janka, poczekaj. Nie gniewaj się na mnie. Ja nie wytrzymam kolejnego dnia bez ciebie. Proszę cię.
Serio?
No, stęskniłam się za tobą.
O, jak słodko. Ej, a może one będą razem? Shipuję je.
Wybacz mi, no jesteś moją najlepszą przyjaciółką.
Okej.
Naprawdę już nie będziesz się gniewać?
Tak, tylko nigdy, ale to nigdy więcej nie, nie rób mi takich numerów, okej?
Obiecuję, będziesz już zawsze mogła na mnie liczyć i nigdy cię nie zawiodę.
Okej, to skoro mogę na ciebie liczyć, to poproszę tą kawusię i croissanty.
A ja dziękuję za oglądanie i zobaczenia do góry, sobie być mojego hejka kropka p l i do następnego odcinka. Pa, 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 pa.